Taka inicjatywa, takie spotkanie z różnych środowisk służy po pierwsze przepływowi informacji, po drugie szeroko pojętej edukacji, a edukacja jest bodajże najważniejszym elementem służącym rozwojowi i wykorzystaniu AI w naszym życiu. Oczywiście społeczeństwo nie jest gotowe, tak jak nie było gotowe na wprowadzenie prądu, czy radia, czy tego typu rozwiązań nowatorskich w swoim czasie. Natomiast na pewno kontakt pomiędzy uczelnią, która właśnie dba o poziom badań, a przedstawicielami przemysłu, którzy potrafią urealnić nie jeden plan, który się wydaje nierealny, wydaje mi się być świetną płaszczyzną oczywiście do tego, żeby AI wprowadzać do realnego życia, również w wersji biznesowej. Jeżeli chodzi o edukację, to wpływ jest nadal nieduży. Tu jest olbrzymi potencjał tego, że studenci czy osoby zainteresowane rozwojem osobistym będą chciały sięgać do tego typu tekstów, wzorów czy sugestii, które można uzyskać łatwo z poziomu użytkownika. Natomiast kiedy to nastąpi, kiedy nastąpi ten przełom, trudno jest mi powiedzieć. Dzisiaj nadal konflikty wyglądają tak jak zawsze w historii ludzkości, mają takie same powody, taki sam przebieg i bardzo często taki sam finał, często tragiczny. W związku z tym, jeżeli się to upowszechnienie AI w procesie edukacji w obszarze konfliktów upowszechni, na co bardzo liczę, to być może zmienimy trochę historię świata. Na razie to są dopiero początki.